Rozdział pierwszy. Tajemnica w jaskini. W Pupilkowie słońce świeciło jak wielki złoty lizak zawieszony na błękitnym niebie, a wiaterek nucił melodię o nadchodzących przygodach. Karmelek, wesoły piesek o karmelowym futerku i ciekawskich niebieskich oczach, biegał radośnie po łące, wymachując ogonkiem. Podchody, dziś robimy podchody! Zawołał, aż echo odbiło się w koronach drzew. Towarzyszyli mu najlepsi przyjaciele. Jeż Staś, ostrożny i trochę zrzędliwy, ale o wielkim sercu. Lisiczka Ruda, szybka jak błyskawica i sprytna jak nikt inny w Pupilkowie. Oraz króliczek Rumianek, nieco roztrzepany, ale zawsze pełen optymizmu i ciekawych pomysłów. Karmelku, chowamy wskazówki czy szukamy? Zapytał Rumianek, podskakując radośnie. Tym razem szukamy, zdecydował piesek. Ruda już przygotowała trasę. Ukryłam 5 tropów. Ostatni prowadzi do czegoś wyjątkowego, powiedziała lisiczka z tajemniczym uśmiechem. Zaczęli zabawę. Szukanie drogi, liścików z zagadkami, podążanie za pachnącymi śladami i kolorowymi kamykami. Śmiechu było co niemiara, ale gdy dotarli do czwartego tropu, coś przyciągnęło uwagę Karmelka. W zaroślach tuż przy starym dębie zauważył małą ścieżkę, której wcześniej nie znał. Prowadziła do wzgórza, a na jego zboczu ziała szczelina, wejście do jaskini, która wyglądała, jakby nikt tam nie zaglądał od 100 lat. Hej, Ruda, to część podchodów? Zapytał Karmelek, zbliżając się. Lisiczka podeszła, spojrzała w ciemność i pokręciła głową. Nie, to nie moje dzieło. Ale może to szansa na nową przygodę. Karmelek poczuł dreszczyk emocji. W jego serduszku zagrała nuta odwagi, ale i niepewności. Jaskinia była ciemna, chłodna i lekko przerażająca. Jednak ciekawość zwyciężyła. Zaczekajcie tu, tylko zajrzę na chwilkę, rzucił do przyjaciół.
Bądź ostrożny, zawołał Staś, gotów już zwinąć się w kulkę na wszelki wypadek. Karmelek wszedł do środka. Krok za krokiem, aż słońce zostało za nim, a przed nim była tylko czerń i wilgotne ściany pachnące mchem. Nagle w mroku jaskini coś zaświeciło. Na kamieniu, przykrytym pajęczynami i kurzem, leżał zrolowany pergamin. Karmelek ostrożnie go podniósł i rozwinął. Mapa! Wyszeptał. Rzeczywiście, była to stara mapa z zaznaczoną trasą, która prowadziła przez Pupilkowo, przez mostek i las, aż do jakiegoś tajemniczego miejsca oznaczonego złotym symbolem. Ale zanim zdążył przyjrzeć się dokładnie, linie zaczęły blednąć, ścieżki na mapie traciły ostrość, a po chwili rysunek zniknął. Hej, co się dzieje? Zawołał, ale wtedy na pergaminie pojawił się nowy napis, jakby wypalony światłem. Prawdziwy skarb ujawnia się tylko oczom, które potrafią czynić dobro. Karmelek wpatrywał się w słowa, które wciąż lekko jarzyły się złotym blaskiem. Co to znaczy? Szepnął sam do siebie. Nagle wiatr zawiał lekko, jakby sama jaskinia westchnęła. Karmelek poczuł, jak coś w jego sercu się poruszyło. To nie była zwykła mapa, to była zapowiedź czegoś większego. Zwinął pergamin i wyszedł na zewnątrz. Promienie słońca oślepiły go na chwilkę, ale jego myśli były daleko. Co tam było? Zapytał Rumianek, podbiegając z przejęciem. Mapa, ale zniknęła. Zostawiła tylko zagadkę, odpowiedział piesek. Jaką zagadkę? Dopytywał Staś. Mam nadzieję, że to nic strasznego, dodał po chwili i zwinął się w kulkę. Karmelek zacytował magiczne słowa. Przyjaciele spojrzeli po sobie. Czyli może jeśli będziesz pomagał innym, mapa wróci i znowu pokaże drogę do skarbu, powiedziała powoli Ruda.
Tak myślę, kiwnął głową Karmelek. I nawet jeśli nie, to przecież pomaganie to coś, co warto robić. Ale mam przeczucie, że to dopiero początek. Karmelek schował pergamin, spojrzał na daleki horyzont i poczuł, jak przyspiesza bicie jego serca. Rozdział drugi. Magia małych uczynków. Od dnia, gdy Karmelek znalazł tajemniczą mapę w jaskini, coś się w nim zmieniło. Co rano zaglądał do pergaminu, ale poza złotym napisem „Prawdziwa mapa ujawnia się tylko oczom, które potrafią czynić dobro”. Nie pojawiało się nic więcej. Aż pewnego dnia, gdy przechadzał się leśną ścieżką, usłyszał znajomy pisk. Moja zabawka! Gdzie jesteś, panie Tumski? Płakał mały zajączek Zefirek, siedząc na pieńku z opuszczonymi łóżkami. Karmelek natychmiast podbiegł. Co się stało, Zefirku? Zgubiłem mojego ulubionego misia, pana Tumskiego. To prezent od dziadka. Bawiłem się nim wczoraj przy strumieniu, a dziś nigdzie go nie ma. Piesek nie zawahał się ani chwili. Spokojnie, znajdziemy go razem, powiedział z uśmiechem. Przeszukiwali krzaki, zaglądali pod liście, brodzili w trawie. W pewnym momencie Karmelek poczuł znajomy zapach waty i znalazł misia zawieszonego na gałęzi, gdzie pewnie porwał go wiatr. Mamy go! Zawołał, podając go zajączkowi. Zefirek rzucił się mu na szyję z wdzięcznością. Dziękuję, Karmelku. Chcesz kawałek marchewkowego ciasteczka za pomoc? Nie trzeba, Zefirku, zaśmiał się piesek. Pomogłem, bo lubię pomagać. I wiesz co? Lubię patrzeć, jak znowu się uśmiechasz. I wtedy schowana mapa lekko zadrżała. Kiedy ją wyjął, zauważył, że jeden fragment, maleńka część ścieżki, stał się widoczny. To działa, pomyślał z ekscytacją. Dobro naprawdę odkrywa mapę.
Kilka dni później Karmelek szedł przez ryneczek w Pupilkowie, gdy zobaczył starszą bobrzycę Marylkę, próbującą nieść koszyk z zakupami. Był większy od niej. Jędrne jabłka turlały się z boku, chleb wystawał spod wieczka, a ogórek już spadł na ziemię. O, pomogę pani, pani Marylo! Zawołał Karmelek, łapiąc ogórka w locie. O, mój młody przyjacielu, dziękuję ci. Te kosze coraz cięższe z wiekiem, wiesz? Razem szli przez las, rozmawiając o dawnych czasach. Widzisz, młody Karmelku, zaczęła bobrzyca, kiedyś też byłam jak ty. Zawsze ciekawa świata, szukałam przygód, ścigałam wiatr po łąkach i marzyłam o odkrywaniu skarbów. Ale wiesz, z czasem zrozumiałam coś ważnego. Karmelek spojrzał na nią zaciekawiony, a jego łapki rytmicznie stukały po ściółce. Co takiego, pani Marylko? Że największe przygody nie zaczynają się od map, ani od tajemniczych jaskiń, powiedziała, zatrzymując się przy starym dębie, by złapać oddech. Tylko od serca. Pozwól, że opowiem ci coś, co kiedyś powiedział mi mój dziadek, stary wędrownik. Uśmiechnęła się ciepło i spojrzała w górę, gdzie promienie słońca przebijały się przez liście. Był kiedyś pewien dzięcioł, który marzył o podróży do Złotej Góry. Szukał jej całe życie. Latał przez lasy, doliny, przez wichury i burze. Wierzył, że gdzieś tam, daleko, czeka na niego miejsce pełne światła i szczęścia, ale nigdzie jej nie znalazł. W końcu, stary i zmęczony, wrócił do swojego gniazda na szczycie starego dębu. Usiadł cicho, ze spuszczonym dziobem, czując, że zawiódł samego siebie. Ale wtedy spojrzał w dół, a pod drzewem czekał tłum zwierząt. Wiewiórka, której kiedyś oddał orzech, sarenka, której pokazał drogę, jeżyk, którego uratował przed deszczem. Każde z nich trzymało w łapkach mały listek, kwiat albo kamień. Wszystkie te dary ułożyły się w kształt złotej góry, lśniącej w promieniach zachodzącego słońca.
I wtedy dzięcioł zrozumiał, że Złota Góra nie była miejscem, tylko śladem, który zostawił w sercach innych. Zamilkła na chwilę i spojrzała Karmelkowi w oczy. Widzisz, skarby nie zawsze świecą złotem. Czasem rosną powoli w sercach tych, którym pomogliśmy. I wtedy, gdy się tego najmniej spodziewasz, zaczynają błyszczeć. Karmelek zamyślił się głęboko. Słowa bobrzycy jakby wypełniły mu serce ciepłym światłem. To piękna historia, szepnął. Bo prawdziwa, odpowiedziała z uśmiechem. I dlatego warto czasem zwolnić krok, podać komuś koszyk i po prostu być obok. Dotarli wreszcie do jej chatki, a bobrzyca wyciągnęła słoiczek błyszczącego, złocistego miodu. Weź na podziękowanie. Bardzo mi miło, ale nie trzeba, odmówił Karmelek. Samo to, że mogłem z panią porozmawiać, dowiedzieć się czegoś mądrego, to dla mnie największa zapłata. I znów mapa rozświetliła kolejny fragment. Teraz była widoczna większa część ścieżki i kawałek jeziora, a za nim dalej praktycznie niewidoczne, ale już w postaci delikatnych kontur rysowało się wzgórze. Tydzień później Karmelek odpoczywał pod gruszą po bieganiu, kiedy z pobliskiej łąki dobiegły go głośne krzyki. To wszystko twoja wina! Piszczał jeden głosik. A ty zawsze wszystko psujesz! Odkrzyknął drugi. Karmelek podniósł uszy i pobiegł za źródłem dźwięku. Po chwili zauważył dwie siostrzyczki myszki, Migotka i Świergotka. Pokłóciły się podczas budowania domku z trawy. Co się stało, dziewczynki? Zapytał łagodnie. Migotka zniszczyła dach, skarżyła się Świergotka. To nie moja wina, to ona nie słuchała planu. Oburzyła się Migotka. Karmelek usiadł między nimi i spojrzał poważnie. A może zamiast się złościć, zagramy w budowlanych mistrzów? Każda z was buduje połówkę domku, a ja wybiorę najlepszą część. Ale jest haczyk. Możecie używać tylko materiałów, które mają śmieszne nazwy.
Dziewczynki spojrzały na siebie i wybuchnęły śmiechem. Biorę śmierdzi trawkę i puchaty szyszkolot, zaśmiała się Migotka. A ja błotko wklejaczek i liście dębogiganta, odpowiedziała Świergotka. Po kilku minutach znów były najlepszymi przyjaciółkami. Karmelek podrapał się za uchem i powiedział: Wiecie, czasem wystarczy trochę śmiechu, by burza w sercu się rozeszła. Siostrzyczki podziękowały mu serdecznie. Zaproponowały mu przepyszny placek z jagodami, ale Karmelek, jak zwykle, odmówił nagrody z uśmiechem. Tym razem na mapie rozbłysła gwiazda, jasna, złota i migocząca, dokładnie w miejscu, które wcześniej było puste. Od tego dnia Karmelek nie przestawał czynić dobra. Pomógł wiewiórce przenieść zimowe zapasy do nowej kryjówki. Pokazał małemu Jerzykowi, jak ominąć rzekę, żeby się nie zmoczył. Wspólnie z Rudą zorganizował zabawę dla samotnego żółwia Teodora, który był nowy w Pupilkowie i nikogo jeszcze nie znał. I za każdym razem, gdy czynił dobro bez oczekiwania czegokolwiek w zamian, mapa stawała się jaśniejsza, pełniejsza, piękniejsza. Aż wreszcie, pewnego ranka, gdy zerknął na nią po tym, jak poprzedniego dnia pomagał w przeprowadzce sarnie Balbinie, która przenosiła się z rodziną w nowe miejsce, zajaśniała cała. Ukazała ścieżkę prowadzącą przez las, przez mostek i przez Dolinę Szeptów, aż do tajemniczego wzgórza za Pupilkowem. Karmelek poczuł, że nadszedł czas. Spojrzał na mapę, spojrzał na wschodzące słońce. Czas odkryć, czym naprawdę jest ten skarb, wyszeptał. Rozdział 3. Droga do skarbu. Poranek nad Pupilkowem był jasny, a powietrze pachniało rosą i zbliżającą się tajemnicą. Karmelek stał na skraju lasu z mapą w łapkach. Cała już była widoczna. Każdy zakręt, każda gwiazdka i ścieżka. Jej ostatni fragment prowadził do wzgórza za doliną, gdzie nigdy wcześniej nie był.
Z sercem pełnym ciekawości i emocji ruszył w drogę. Dołączyli do niego jego przyjaciele, lisiczka Ruda, jeż Staś i króliczek Rumianek. To musi być już bardzo blisko, pisnął Rumianek, podskakując. Aż ciarki przechodzą po futerku, dodała Ruda z błyskiem w oku. Wreszcie dotarli na szczyt wzgórza. Zapanowała cisza. Wszyscy rozejrzeli się dookoła. Nic. Tylko miękka trawa, kilka kamieni i wiatr, który szumiał, jakby śpiewał starą melodię. Może to nie tutaj? Spytał Staś niepewnie. Karmelek spojrzał na mapę i dopiero teraz zauważył coś, czego wcześniej nie dostrzegł. Maleńki napis pod rysunkiem ścieżki, jakby napisany wyblakłym atramentem. Zawsze patrz głębiej. Słowa te zadrżały mu w sercu. Patrz głębiej, powtórzył szeptem. Usiadł na trawie i zamknął oczy. W jego głowie pojawiły się twarze wszystkich, którym pomógł. Mały Zefirek, pani Marylka, kłótliwe myszki i wiele, wiele innych. Przypomniał sobie śmiech, wdzięczność i to ciepłe uczucie, które ogarniało go za każdym razem, gdy robił coś dobrego. Nagle jego nos wyczuł coś dziwnego. Zapach ziemi, ale inny niż zwykle. Przypominał miód, sosnę i coś starożytnego. Tu! Zaszczekał i zaczął kopać pod starym jałowcem. Przyjaciele pomogli mu z zapałem. Wkrótce łapki Karmelka natrafiły na coś twardego. Drewniana skrzynia, pokryta mchem i runami, spoczywała tuż pod ziemią. Na wieku widniał misterny grawer. Skarb ten należy do każdego, kto patrzy sercem. Oczy Karmelka rozszerzyły się z zachwytu. Ostrożnie otworzył skrzynię, spodziewając się klejnotów, może złotych monet, albo przynajmniej czekoladowych ciasteczek. Ale w środku był tylko mały, prosty przedmiot. Zwierciadełko z rzeźbioną ramką, błyszczące jak poranna rosa.
A to wszystko? Spytał Rumianek rozczarowany. Ale gdy Karmelek spojrzał w zwierciadło, jego serce zadrżało. Nie widział w nim swojego odbicia. Zamiast tego zobaczył Zefirka tulącego odnalezioną zabawkę, Marylkę uśmiechającą się pod dębem, myszki śmiejące się razem przy ognisku. Obrazy przesuwały się jeden po drugim. Wszystkie twarze, którym piesek pomógł w czasie swojej wędrówki. A potem pojawiło się jedno puste miejsce, migoczące ciepłym światłem. I wtedy rozległ się cichy, melodyjny głos, jakby szept samego lasu.
Największym skarbem jest to, co zostaje w sercu tych, którym pomogłeś. Otwórz się na świat, a przygody same do ciebie przyjdą.
Zwierciadło zadrżało i rozpłynęło się w świetle. W tym świetle Karmelek poczuł, jak jego serce bije szybciej. Nie z ekscytacji, ale z radości i spełnienia. Teraz rozumiem, szepnął. Nie chodziło o skarb, który można dotknąć. Chodziło o coś, co zostaje w innych i w sobie samym. Karmelek uśmiechnął się szeroko i zamknął skrzynię. Odwrócił się do przyjaciół. Wracajmy do Pupilkowa. Myślę, że gdzieś czeka ktoś, komu dziś możemy pomóc. Dzięki tej przygodzie piesek zrozumiał, że dobro zawsze wraca. Czasem w najmniej oczekiwany sposób. Bycie życzliwym otwiera serca innych i drzwi do najwspanialszych przygód, bo dobro to magia, która nigdy się nie kończy.